Jeśli dopiero zaczynasz chodzić na siłownię, to ten film jest dla Ciebie. Pokażę Ci dokładnie, jak możesz uniknąć miesięcy frustracji, kontuzji czy braku efektów na siłowni. Bo prawda jest taka, że większość ludzi rezygnuje z siłowni dlatego, że są leniwi, albo dlatego, że popełniają te błędy i po prostu nie widzą ani progresu, ani sensu w tym wszystkim. Ja jestem Adam, na tym kanale nauczę copywritingu i samorozwoju oraz w opisie znajdziesz link do mojego kursu copywritingu oraz samorozwoju, gdzie masz wszystko opisane dokładnie tak, jak potrzebujesz. Więc przejdźmy do sedna. Pierwszą rzeczą są za duże ciężary. I to jest absolutnie podstawowy błąd. <clears throat> Oczywiście jak jesteś początkującym, musisz się przygotować do tego, że twoje ciężary będą małe. Będziesz mało podnosił, bo tak jest w większości przypadków, twoje ciało dopiero musi się dostosować do ruchu, musi dostosować się do wysiłku. Więc wiadomo, na początku te ciężary będą iść w dół, ale z czasem to jest mniej więcej coś takiego, zaczynasz tutaj. Jest takie coś, że twoje ciało się przystosowuje, jakby adaptuje nową technikę i potem już zaczyna się normalnie wzrost. Tu w pewnym momencie masz lekką stagnację pewnie, tu potem znowu idziesz w górę, robisz na przykład dłuższą stagnację i potem wystrzeliwujesz do góry. Tak mniej więcej może wyglądać po prostu twoja progresja z ciężarami. Tylko musisz przygotować się na tą sekcję. To jest ta wstępna sekcja, gdzie twoje ciało dopiero przyzwyczaja się do treningu, gdzie twoje ciało dopiero uczy się techniki i funkcjonowania właśnie w takim typie treningu. I co się stanie, jak skipniesz to? Jak na przykład zamiast tego zdecydujesz, że no ja już chcę mieć tą fazę, no nie? Co się stanie? Będziesz mieć większe szanse na kontuzję. Twoje ciało nie będzie gotowe na te ruchy, jakie chcesz robić, na przykład na martwy ciąg, no nie? Jakby zaczniesz robić martwy ciąg nagle i zaczniesz robić, nie wiem, 80 kg na serię albo 60 kg na serię, to po pierwsze twoje plecy zamiast być proste w trakcie ćwiczenia, no to nie jest proste, proste w trakcie ćwiczenia będą zgięte na przykład. Będziesz się garbił podczas robienia martwego ciągu, bo twoje ciało po prostu nie jest przystosowane do podnoszenia rzeczy w ten sposób. Przez co następnego dnia będą cię boleć plecy, możesz sobie uszkodzić kręgosłup, możesz sobie naderwać jakieś mięśnie lub nie daj Boże zerwać mięśnie i nie zrobisz żadnego praktycznie progresu, bo to jest, wiesz, takie ćwiczenie to jest, ja sobie żartuję z kolegami, że to jest wzmacnianie kręgosłupa, a nie mięśni, no nie? Robisz normalnie tylko błagasz, żeby ci nic nie poszło w tym kręgosłupie i lecisz dalej. To jest absolutnie głupie. Naprawdę lepiej zacząć małymi ciężarami, ale dobra technika, niż duże ciężary, a do dupy technika, no nie? Lepiej naprawdę skupić się na tym. Następną rzeczą jest właśnie, brak techniki.
Brak techniki jest drugą rzeczą, zapomniałem, że to wstawiłem tutaj. Brak techniki jest też właśnie ważny, tak jak mówiłem. Nie tylko na przykład właśnie martwy ciąg, ale masz takie proste ćwiczenia jak bicep curl, no nie? Czyli masz ten na biceps po prostu, robisz bicek i też jest ważna technika, bo po pierwsze, ja na początku zaczynałem, miałem słabą technikę. I co się stało? Bolą mnie teraz nadgarstki, mam problem teraz z nadgarstkiem, przez to, że podczas jednego ćwiczenia naciągnąłem sobie mięsień tutaj, właśnie, który łączy moją rękę. Znaczy łączy dłoń z jakby resztą ramienia, no nie? I teraz po prostu boli mnie to i jest niekomfortowe, jak robię te ćwiczenia, przez to muszę mieć jakieś tam opaski wzmacniające. Ale to nie jest jakiś większy problem, bo to i tak progres jest, rosną mi bicepsy, jestem silniejszy w ogóle, więc wszystko jest git. Tylko musisz po prostu nauczyć się tej techniki. I technika, mniej więcej nauczenie się takiej bardzo dobrej techniki zajmie ci tam na pewno z 2-3 miesiące minimum, no nie? Ja pamiętam, perfekcjonizowałem normalnie technikę na lat raise'ach, czyli to są te wznosy na bok, na przykład tam z hantlami, no nie? Na bok barku. Ja pamiętam, ja się uczyłem 3 miesiące perfekcyjnej techniki, no nie? Nagrywałem siebie z różnych kątów, z przodu, z tyłu, z boku, z drugiego boku, trochę, wiesz, tam na skos, z tego skosu, tego skosu, z góry, od dołu. Po prostu perfekcjonizowałem tę technikę, bo wiedziałem, że mam słabą technikę. Zajęło mi to właśnie 3 miesiące, ale teraz miałem dosłownie osobę niedawno, która spytała się mnie, żebym jej wyjaśnił, jak robić właśnie lat raise, no nie? Czyli te wznosy do boku. I przekazałem jej całą moją wiedzę i widziałem od razu, że co prawda zajmie jej to też trochę czasu, bo pewnie tam zgaduję z miesiąc, bo i tak dałem jej bardzo, bardzo dużo takich szczegółów, jak robić dokładnie to ćwiczenie. I tak zajmie jej to mniej więcej miesiąc, żeby się przystosować i jakby podpasować to pod siebie, ale i tak dzięki mojej wiedzy ta technika jest o wiele lepsza i skrócony jest też czas uczenia się tej techniki. Trzecią rzeczą jest brak planu treningowego, czyli tak zwane robię co mi się podoba. To są osoby, które jednego dnia zrobią klatkę i na przykład biceps, drugiego dnia zrobią sobie plecy i w sumie biceps. No, nóg nie robią, po co komu nogi. Tu se zrobią, nie wiem, na przykład brzuch i triceps i tak wiesz, to jest na przykład tydzień pierwszy, no nie? Tydzień drugi sobie zrobią, że no tu sobie zrobię w sumie plecy z klatką dzisiaj, tu sobie zrobię łapy, no nie, a tu nie wiem, w sumie czy potrzeba brzucha? Nie, nie potrzeba, zrobię sobie tylko barki, no nie. Barki, brzuch, biceps, tak to opiszemy, no nie. Zrobię sobie, nie wiem, barki i zrobię sobie brzuch. No tu tylko zrobimy łapy, w sumie to też jest git. I wiesz, tydzień trzeci lecimy zupełnie co innego, robimy na przykład klatkę, ale tylko jedno ćwiczenie z klatki, bo mamy, nie wiem, zakwasy na przykład, klatka z barkami, o na przykład klatkę z barkami sobie zrobię, tutaj drugi dzień sobie zrobię <clears throat> plecy z brzuchem i załóżmy tutaj znowu łapy i dodam jedno ćwiczenie na nogi. I oni tak co chwilę zmieniają, tu jest jedno, tu jest, wiesz, tu jest jedno, tu jest drugie, tu jest trzecie.
I ciało nie jest w stanie się jakby przystosować do tych zmian, no nie? Najlepiej jest, jak masz plan treningowy i to jest bardzo prosty plan treningowy. Masz tydzień pierwszy, tydzień drugi, tydzień trzeci, tydzień czwarty, to są te same ćwiczenia. Czyli masz na przykład, nie wiem, plecy biceps, no nie, klatka triceps i tam na przykład brzuch barki, no nie? I potem jeszcze masz nogi, na przykład taki 4-dniowy split. I tu masz to samo, no nie? Plecy biceps, tam klatka triceps, cyk, cyk, masz to samo. I to w kółko tak samo leci, no nie? W ten sposób twoje ciało się przystosuje do tego, co robisz i będziesz szybciej robił po prostu progres. Też łatwiej ci będzie po prostu pilnować, jakie kilogramy robisz, jakie ćwiczenia robisz i czy jest w ogóle progres w tym wszystkim. A jak robisz coś takiego, to o wiele ciężej ci będzie po pierwsze progres trakować, po drugie o wiele ciężej ci będzie robić progresję, <clears throat> po trzecie o wiele ciężej ci będzie po prostu przystosować się twojemu ciału, no nie wszystkie rzeczy na P akurat. I musisz pilnować tego. Nie robisz to, co ci się podoba, no możesz sobie ułożyć plan tak, jak ci się podoba, że na przykład tu sobie zrobisz klatkę z brzuch, no nie wiem, klatkę z bicepsem, zrobisz sobie, nie wiem, na przykład nogi, brzuch, potem zrobisz sobie plecy, triceps i nie wiem, dodasz sobie jakiś dodatek, barki, nie wiem, barki, znowu zrobisz łapy na przykład, bo się skupiasz na łapach, barki, łapy, o na przykład i jeszcze plecy, bo wcześniej nie zrobiłeś, no nie? Tam jednej partii. I możesz sobie takim splitem na przykład lecieć cały czas, jeśli ci się taki podoba, możesz sobie nim polecieć, wiesz, tam na spokojnie 12 nawet tygodni i potem zmienić na coś innego. Kolejną rzeczą jest brak regeneracji. To jest też duży, duży błąd, jaki widzę. Teraz na co składa się regeneracja? Regeneracja najpierw składa się na dobre żywienie, no nie? Czyli ty masz po prostu dobre jedzenie, potem masz dobry sen i potem masz coś, co po prostu nazywam aktywnym odpoczynkiem. Do tego przejdziemy później, bo tu mam jeszcze właśnie dieta, właśnie tym poprawnym żywieniem, do tego potem przejdziemy też. Zajmijmy się tutaj bardziej tymi dwoma punktami. Dobry sen, czyli to jest minimum 8 godzin snu. Tam dużo osób mówi, że nieprawda, 7 jest najbardziej optymalne, że tam 7 jest takie, że jeszcze jest, że jest dobrze, że już nie musisz więcej spać. Ale bądźmy szczerzy, czemu nie chcesz spać więcej, skoro daje ci to więcej regeneracji? Jakby tego nie rozumiem. Takie minimum 8 godzin do 10 mniej więcej, to jest ten taki najlepszy zakres. Są osoby, co mówią, nie, 7 też jest dobre, 7 też jest dobre, ale czemu nie chcesz spać więcej? Czemu nie chcesz się jakby bardziej regenerować? W ciągu tych 8-10 godzin spania twój mózg bardziej się naprawi, twoje ciało bardziej się naprawi niż podczas 7 godzin. Więc po prostu lepiej spać 8 zamiast 7. Lepiej spać 9, lepiej spać 10. No nie wiadomo, nie chcemy też spać, nie wiem, 11-15 godzin, bo to już będzie lekka przesada. Też trzeba coś robić w życiu, a nie tylko spać, no nie? Więc takie 8-10 godzin to jest dobry sen. To jest dobra długość snu właściwie, nie dobry sen. Bo kolejną rzeczą, za jaką odpowiada dobry sen, to jest głębokość tego snu. Czyli to są, wiesz, te wszystkie fazy, na przykład faza REM, głębokość właśnie snu, inne takie rzeczy. O tym też mam wszystko opisane w kursie samorozwoju. Masz głęboko opisane właśnie, jak osiągnąć taki najbardziej optymalny sen, taki głęboki, optymalny sen właśnie, jakie mam na przykład rytuały, które mi pomagają mieć głębszy i po prostu bardziej skuteczny sen. Więc wszystko jest w linku w opisie, zapraszam serdecznie. I aktywny odpoczynek to nie jest, wiesz, zwykły odpoczynek, to nie jest leżenie na łóżku z telefonem i scrollowanie TikToka, tylko to może być na przykład, wiesz, pójście na spacer, spotkanie się ze znajomymi. Wszystko, co nie jest po prostu siedzeniem i leżeniem. No nie, możesz nawet, nie wiem, człowieku, iść potańczyć, no nie, i możesz iść się porozciągać, tylko po prostu podstawą tutaj jest ruch. Ruch jest absolutną podstawą tutaj. Wiesz, skończyłeś trening, zrobiłeś nogi. Co możesz zrobić? Pójść na spacer, będziesz mieć mniejszy zakwas następnego dnia, bo tak trochę rozchodzisz, no nie? Zrobiłeś trening, możesz iść pograć w koszykówkę z kolegami tam, wiesz, jak sobie leciutko tylko porzucać, no nie? Możesz, nie wiem, człowieku, iść pójść pogotować, na przykład nauczyć się czegoś gotowania jakiegoś i w międzyczasie będziesz po prostu chodził sobie po kuchni, więc będziesz robił dodatkowe kroki. W ten sposób twoje ciało też odpoczywa i robisz dodatkowo produktywne rzeczy. Zamiast po prostu leżenia, wiesz, z telefonem na łóżku i scrollowaniu TikToka. Bo to nie jest odpoczynek, bądźmy szczerzy. Scrollujesz TikToka, to się po prostu faszerujesz dopaminą, faszerujesz się jakimś sztucznym contentem, który tak naprawdę dobrze na ciebie nawet nie wpływa. Więc ruch jest absolutną podstawą w aktywnym odpoczynku. Kolejną rzeczą jest właśnie porównywanie się z innymi. <clears throat> To też jest duży, duży problem, jaki widzę u nowych osób. Mam właśnie moich znajomych, którzy zaczynają z siłownią i na przykład widzą chłopa, co robi 100 na ławie i myślą, kurde, jak ja bym chciał być taki jak on, jestem taki słaby. Ale różnica jest taka, że on robi 100 na ławie i na przykład chodzi 3 lata na siłownię, a mój ziomek robi, nie wiem, 50 na ławie, no nie? A chodzi 2 miesiące na siłownię. I to jest takie różnice. I oni tylko widzą to. Oni tylko widzą to. Oni tylko widzą te liczby. Że to o 100 kilo, jak ja bym chciał 100 kilo, to jest moja wymarzona waga na ławie. Ale nie widzą tego. Doświadczenie też gra dużą rolę. W siłowni i w każdym tak naprawdę innym aspekcie. Oczywiście są osoby, które mają jakąś normalnie boską genetykę, no nie? Bo na przykład mam znajomego, co zaczął chodzić na siłownię i od razu robił 80 na ławie. Przy wadze 80, no nie? Wiesz, i to był dosłownie drugi miesiąc, jak on chodził na siłownię. Więc są też takie osoby, no nie? Z boską genetyką. Ale zazwyczaj, no, nie mamy boskiej genetyki i mamy takie coś, że właśnie zaczynamy chodzić, jest to tylko 50, a my patrzymy na kogoś, który stoi, wow, ale ja mu zazdroszczę, jestem taki słaby w porównaniu do niego. Albo masz właśnie na przykład na Instagramie, widzisz jakąś sylwetkę jakiegoś ziomka, co chodzi na siłownię i wow, ale on ma, nie wiem, fajny sześciopak, no nie? Jak ja bym chciał mieć taki sześciopak, jestem taki na przykład, nie wiem, gruby albo taki chudy.
Ale też czego nie widać, że ten ziomek chodzi kilka lat na siłownię, że ten ziomek trzyma się bardzo jakiejś szczegółowej diety. My tylko widzimy rezultaty. To wszystko to są rezultaty. Ale czego nie widać, to jest praca. I musimy się bardziej skupić na pracy niż na rezultatach. Musimy pomyśleć, wow, on ma fajny sześciopak, ciekawe jak na to zapracował, no nie? Ciekawe ile chodzi na siłownię, ciekawe jaką ma dietę. I wtedy możemy na przykład skopiować to, co on robi, żeby dostać podobne rezultaty. No wiadomo, nigdy rezultat nie będzie dosłownie 1 do 1, no nie? To jest niemożliwe. Każdy ma inną genetykę, każdy jest inaczej zbudowany. Więc to jest nigdy niemożliwe, ale możemy dostać coś podobnego. I dlatego lepiej skupić się właśnie na pracy, jaką ktoś wykonał, niż na rezultatach, jakie osiągnął. Co prawda, rezultaty to jest główny powód, dla którego chodzimy na siłownię. Ale jeśli porównujemy się z kimś innym, lepiej porównać pracę. Praca nas bardziej zmotywuje, żeby być lepszym od tej osoby. Możemy pracować ciężej i wtedy będziemy szczęśliwi, mimo tego, że rezultaty tego nie mówią. No nie, możemy mieć mniejsze rezultaty, ale ćwiczymy ciężej i wiemy o tym. Możemy być się wtedy dumni za to, że po prostu pracujemy ciężej, a nie dobici przez to, że on ma lepsze rezultaty. Więc to też jest taki właśnie różnica tego patrzenia na świat. I ostatnią właśnie rzeczą jest to dobre żywienie, jest ta dieta. I to jest absolutny must have, jeśli chcesz zbudować na samym początku siłę i sylwetkę. Co ja polecam? Jest dużo osób, które mówią, wiesz tam 1 gram białka na funt wagi, no nie, coś takiego, że tam ileś tam gram białka na kilogram. Ale ja tak szczerze na to nie patrzę i jedyne, czego się trzymam, jeśli chodzi o dobijanie białka, to jest około 30 gramów na posiłek, no nie? I szczerze to mi bardzo dobrze działa. Jak bierzesz takie 30 gram na posiłek, minimum, no nie, czy to może być 30, 35, 40, 60 nawet, no nie, zależy czy jesz obiad, śniadanie i po prostu jesz sobie w ten sposób, to nawet jak zjesz 4 posiłki, to to już jest 120 gram białka. To już jest prawie tyle, ile potrzeba. No, zapotrzebowanie średnio to jest chyba tam 130, no nie? Więc i tak, jak zjesz 4 posiłki, takie, gdzie jest minimum 30 gram białka, wszędzie, to jest już praktycznie zapotrzebowanie. Ale na przykład masz, wiesz, 3 takie, gdzie zjesz równo 30 i jeden, gdzie zjesz na przykład 40. No to już dobijasz zapotrzebowanie dzienne, no nie? I to jest prosta zasada, nie trzeba wtedy jakoś super dużo myśleć i wystarczy jeść. <clears throat> Drugą zasadą jest unikanie fast foodów, no nie? Czyli wiesz, McDonald's, KFC, Pizza Hut, wszystkie takie rzeczy, unikam ich kompletnie. Nie jem, naprawdę od kilku miesięcy nie jem fast foodów i czuję się świetnie. Mam już tak naprawdę widoczny sześciopak w tym momencie i podnoszę coraz więcej i coraz więcej, no nie?
Więc fast foody tak naprawdę dają Ci tłuszcz. I to tyle. Może być, ej, ale ten burger ma 20 gram białka. Dobra, ale on jest na przykład z McDonalda i ma też 50 gram tłuszczu, no nie? Druga sprawa, że to są tłuszcze nienaturalne, one są takie po prostu, wiesz, przetworzone, chemiczne, no nie? Masz na przykład frytki z McDonalda i tam było badanie przeprowadzone i olej z tych frytek, właśnie w którym one są smażone, to jest spożycie właśnie takiej małej ilości frytek smażonych w tym oleju, to jest równowartość wypalenia paczki papierosów. Co jest w ogóle crazy wynikiem, no nie? To jest taka szansa na raka, że to jest przesada. Wiele osób je to codziennie. Oni jedzą tak naprawdę paczkę papierosów dziennie, można powiedzieć. I to jest najgorsze w tych fast foodach, że tego nie widać, ale to jest. Więc fast foody po prostu dają ci tłuszcze, które po pierwsze ciężko jest spalić, po drugie, które ci po prostu spowalniają. Będziesz się czuł gorzej, będziesz się czuł gorzej, widział gorzej, myślał gorzej. Wszystko po prostu idzie w dół. Wszystko. Dlatego unikam fast foodów, jem minimum 30 gramów na posiłek i to tak naprawdę wystarcza. 30 gramów białka oczywiście. A propos tłuszczy nie mam jakichś super zasad, tylko trzymam się tego, że jeśli coś nie wygląda na naturalne, nie wygląda na takie z natury, to tego po prostu nie jem. Jak widzę jakieś człowieku draże, korsarze czekoladowe z olejem rzepakowym, no to nie jem tego, bo człowieku, gdzie ty znajdziesz draże, korsarze czekoladowe z olejem rzepakowym w naturze, no nie? Wiesz, jabłka, banany, jakiś tam właśnie chleb można jeść, ser, szynka, wszystkie takie rzeczy jak najbardziej. Ale właśnie takie przetworzone coś, to naprawdę już lepiej tego unikać, bo to robi ci więcej złego niż dobrego. Więc to jest tyle. Wspominam jeszcze raz o tym kursie w opisie, bo naprawdę on ci da strasznie, strasznie dużo i widzimy się w następnej lekcji.